Na wstępie chciałbym przeprosić za to, że nie nagrywałem prawie rok. Po prostu ja ten YouTube nie traktuję jak pracę. Ja chcę nagrywać, tylko dla mnie to jest coś takiego, że YouTube można nagrywać, ja będę nagrywał, kiedy chcę, bo ja nie chcę, żeby to się stało dla mnie obowiązkiem. Bo to jest co innego, jeżeli nagrywa się z przyjemności, a dla obowiązku. W tle będziecie widzieć mój gameplay Destiny 2. Akurat tu mi źle wychodzi, z powodu, iż używam złego sprzętu do nagrywania, który oczywiście musi lagować. No to tak dzisiaj nie mam najlepszego neta. Przez co też nie wychodzi najlepiej. Nagrywam to koło 16, no ale nie jestem nadal przytomny. W każdym razie liczę na dobry odbiór serii z Destiny 2. Jeżeli się nie przyjmie, trudno. Poszukam czegoś innego. Jednak na ten moment nie mam niczego lepszego do nagrywania. Mam już u siebie parę nowych broni OSG. W najbliższym czasie planuję zrobić o tym odcinek. Kiedy to się stanie, nie wiem. Czy za pół roku? Trudno powiedzieć, za pół roku to nie wiem, ile czasu zajmie mi montowanie tego i materiału, i tego, co teraz nagrywam. W każdym razie postaram się częściej nagrywać. Może coś z War Thundera wyjdzie, może coś z World of Tanks. Destiny 2 na pewno jeszcze kiedyś będę kontynuował. Jeżeli się przyjmie, to nawet kolejny odcinek może być nawet z tego. Jeżeli nie, to cóż. A i taka informacja, dopóki nie będę miał lepszego sprzętu do nagrywania, niestety dźwięku na filmach z gry nie będzie. Za co chciałbym na wstępie przeprosić. Przepraszam również za to, że długi czas nie nagrywałem. Właściwie to teraz sprawdzę ile. W zasadzie to 4 miesiące temu wrzuciłem ostatni film. Jak patrzę na swój kanał, to widzę, że najbardziej wyświetlonym filmem był ten z papieżem. I co ja mam zrobić, żeby cały content opierał się na papieżu? No nie, bo co to ma być? Papież papieżem, tylko no, bądźmy szczerzy, to w końcu się przeje.
Jeżeli się wałkuje jeden temat non-stop, to w końcu się przeje. Ja wiem, że mój kanał to jest taki shitpost totalny, no ale postaram się to zmienić. W każdym razie postaram się częściej nagrywać. Nie obiecuję, że będę nagrywał regularnie, bo to jest niemożliwe w moim przypadku. Będę nagrywał, kiedy chcę. Nie jestem jakimś wielkim kanałem, nie jestem jakimś w ogóle dużym kanałem. Nie jestem nawet średnim kanałem. To jest po prostu taki mały polski kanał, który ma taką, a nie inną nazwę. Początkowo to miała być gameplaye, potem wyszła Kalinka, znowu gameplaye, coś z rybami, ale to jeszcze znajomy. Potem papież, myszka, kolejna myszka, no i Tiger. No, co ja mogę powiedzieć? To jest jeden wielki shitpost. W każdym razie ostatni raz mówię, postaram się częściej nagrywać.